Au.
I to ci już zabolało? No wiesz co, na serio?
Ja dzisiaj mam słaby chyba dzień.
Słaby dzień.
Ale zaraz się napiję Rossmanna, winek z Rossmanna i będzie wszystko dobrze.
Drodzy winopijcy, Rossmann powraca, tym razem w czerwieni.
Oglądajcie. Odcinek o winach z Rossmanna do dwóch dych bardzo Wam się spodobał i nalegaliście, żebyśmy kontynuowali tę <laughs> naszą przygodę jakże podniecającą i wyjątkową, więc zrobiłam to.
Naszą przygodę.
Poszłam do Rossmanna znowu i zakupiłam tym razem sześć win czerwonych w cenach do trzech dych.
Do trzech dych tym razem.
I jest jedno wino, które jest prawie dwa razy droższe, bo kosztuje w okolicach pięćdziesięciu złotych.
Oh my. Yeah, to już wyższa półka naprawdę.
To już jest wyższa półka i również zakupując te wina czytałam bardzo intensywnie wasze komentarze, więc jest tu jedno wino, o które prosiliście, żebyśmy spróbowali i ocenili.
Konkretna jakaś yy, etykieta.
Konkretna etykieta. I ta etykieta to jest tutaj Rioja El Coto, którą chcieliście.
Dobra, fajnie. El Coto. El Coto.
El Coto. A co to jest za wino?
A co, a co to za winko?
O co to?
Ale wali po głowie?
Zobaczymy.
Dobra.
Tak, Tomek, to ja Ci pokażę, co, co wybrałam.
Co mamy dokładnie? Opowiadaj.
Wybrałam Malbeca, czyli oczywiście Argentyna.
Mhm. Dobra.
Ładna etykieta, Malbec, konkretne wino. Pomyślałam sobie, że wiesz, w ogóle, że wybiorę takie wina na...
trzynaście i pół, więc nie jakiś super mocny nawet. Mhm. Mhm.
Tak, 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 ale wiesz, no sam Malbec, nie?
Tak.
Chciałam wziąć takie wina, wiesz, do grilla na lato, no bo jest lato.
Dobra.
Stwierdziłam, że musi być w naszym, w naszym zestawie jakiś klasyczny bordoski blend, więc mamy.
Dobra. Jest.
Nie spodziewam się niczego.
Jest wino czerwone wytrawne. Przepiękne. Najbardziej mi się podoba to, że tutaj ta przednia etykieta jest krzywo naklejona. To jest bardzo fajne.
Tak? Naprawdę nie zwróciłam na to uwagi.
No w sensie, zobacz, jak tak na nią popatrzysz, to tak jest, tak zjeżdża.
A to prawda. A, a ja jeszcze chciałam jedną rzecz powiedzieć, możesz pokazać, to też Wam chciałam po, po powiedzieć przy okazji.
No ekstra, no dobra. Tak, pokażę ci, proszę.
Macie tutaj na etykiecie informację, że zdobyło złoty medal na konkursie, czekaj, międzynarodowy challenge Gir Gilbert et Gaillard.
Złoty. Międzynarodowy International Challenge dwa tysiące dwadzieścia. No.
Chciałam Wam powiedzieć, że, że kiedyś śmiałam się z pewnym winiarzem we Francji, który mi powiedział, wiesz co Iza, jak się weźmie udział we wszystkich konkursach winiarskich we Francji, to na pewno dostaniesz jakiś medal.
To na pewno w coś dostanie. Jakiś złoty medal.
Tak, to z kolei mam, mam dużo nadziei.
Fajna etykieta.
Fajna etykieta, Walencja, Hiszpania, Bobal, ta fajny szczep, o którym nigdy Wam nie mówiliśmy.
Bobal. Nie znam w ogóle.
No właśnie, może, może zrobimy odcinek o Bobalu, bardzo lubię ten szczep.
Bobala nie znam. Okej. Dobra. No i mamy tutaj El Soto. Tutaj mamy tą naszą Rioję El Soto.
Co to, co to za wino z jelonkiem, czy...
Słuchaj, wszystko jest trzynaście i pół na razie, Bobal jest trzynaście, więc bardzo podobnie wszystko.
Dobra. Tutaj też nadzieję jakieś tam mam w stosunku do tego wina.
O, Syrah i Garnacha.
Syrah i Garnacha, czy jakieś coś konkretnego również.
Mhm.
Ile procent alkoholu?
Też trzynaście i pół dokładnie. I jeszcze jest, y, oczywiście po niemiecku jest napisane, w związku z tym jest widać etykieta pod Rossmanna robiona pod niemiecki rynek.
Wspaniale. I tutaj słuchaj, Tomek, za tą butelkę zapłaciłam więcej, ale zobacz, to jest litrowa buteleczka, więc przeliczyłam, że wchodzi w nasze zasady.
Uuu, litrowa butla. Czarnogóra?
Czarnogóra to również jest wino zakupione na Waszą prośbę w Ranac Czarnogórski. Pisaliście, że to jest całkiem fajne wino z Rossmanna. Zobaczmy.
dwanaście procent. Dobra, wy nalewacie, a my lecimy i się widzimy za chwileczkę. No i jesteśmy z powrotem. Proszę, oto nasze sześć przepysznych winek. Już się nie mogę doczekać.
Podoba mi się Twój entuzjazm, Tomeczku.
Yy, zaczynasz od lewej?
<laughs> Tak, jak zawsze.
Dobra.
To jest nasza jedynka.
Okej, super.
No to do roboty, no po prostu.
Jedziemy.
Ładny kolor. Taki trochę jak rondo, buraczki takie. Jakie pyszniusiutkie, takie niom, niom, niom.
Tak jak ostatnio w białych to pierwsze mnie już od razu zabiło, to tutaj nie jest aż tak źle, także fajny owoc.
Nie, jest pijalne.
Mhm.
Beczuszka.
Mhm.
Ciężko się pisze tymi kredkami.
Ja tu mam jakąś taką nutę goryczki trochę.
Jest dużo goryczy.
Mhm.
W dwójeczce jest bardzo dużo goryczy. Dość wysoka kwasowość.
Tak.
Jest mi nieprzyjemnie po tej dwójce. Strasznie nieprzyjemne wino.
Nieprzyjemnie.
Tu też jest beczka. Smakuje trochę bordosko.
Mhm.
Nie wiem, czy to, ta jedna dycha robi różnicę, czy czerwone są trochę lepsze w Rossmannie niż białe.
Mhm.
Oj, jaka tempość, tempość w końcówce, jak spalona papryka. Czujesz taką?
Spalonej papryki to ja nie czuję.
No wiesz, jak na grillu zapomnisz papryki i tak, no, no, taka gorycz.
Mhm. Ale to taka... To, <clears throat> a to tutaj tej goryczy nie. Ale proszę.
No, w końcówce straszliwie. Jest taka wada w winie jak smoke taint.
Smoke taint.
Jeżeli ma się na przykład, wiesz, gdzieś jakaś była, a, jakiś pożar był
Mhm.
niedaleko winnicy. O, a tu taka soczystość w czwóreczce. Dużo owocu, wisienki, śliweczki. O!
Tak śliwkę bardziej, no.
A w ustach dla mnie taki kompot wiśniowy. Super. Ale tylko przez chwilę.
Tak, takie płaskie dosyć, w sensie bardzo krótkie.
Płaskie i krótkie. Tak, super krótkie. W sensie to jest takie, o, przyjemne. O, już go nie ma.
O, już, o, już zapomniałem.
O, gdzie to wino? Znowu beka. Beka Malbeka? Może? Mm, jaki kwas.
Kwas, dużo kwasu. Mhm.
To wino by się ludziom nie spodobało według mnie.
Znaczy, no musiałabyś coś do tego, byś do jakiś taki kawał mięcha, no wiesz, coś takiego wyrównującego, może.
Tak, ale tutaj poza kwasem nie ma owocu.
By się przez tłustego.
Nie masz wrażenia, że tu jest zero owocu?
Nos jest w miarę okej.
Nos jest super.
No. W większości nos jest lepszy w ogóle niż ciało, nie?
Tak.
O wow. Oj, tu jakieś takie w ogóle kwieciste nuty już w ostatnim. Tu taki ten twój...
Kwiecisto-pieprzne. Jakieś takie syrah może?
Hmm.
A potem jakieś takie zielonkawe, jakieś takie... Wiesz co?
Hmm. Kwas też dosyć.
W białych za to było takie jedno wino, które stwierdziliśmy, że jest naprawdę winem i jest spoko, a tutaj mam takie...
Wszystko to samo.
Mhm.
Ja mam problem w ogóle z oceną, no. Mówię, że takie są one, takie wyrównane bardzo to jest wszystko.
Tak, wszystkie są bardzo podobne do siebie. Znaczy nie są podobne do siebie, ale wszystkie są za krótkie, nie mają...
O!
Nic się tam nie dzieje w tych winach, po prostu nic się tam nie dzieje w winach. Dla mnie, wiesz, ja nie piję dużo...
Jedynka taka była wyjątkowa, ze względu na to, ale to też ona jest taka dosyć słodka w...
Tak. Ma też strasznie śmieszny kolor, widzisz, ten kolor jest niesamowity.
Na przykład, tak, kolor ma taki.
To jest wino z najładniejszym, e, pięknym kolorem, takim naprawdę błyszczącym.
Tak, tak jak taki, jak taki, wiesz, jak taki z buraczków, jak się dodaje do tego, do, mm, do chłodnika.
Mhm.
Nie?
Według mnie jedynka jest najfajniejsza. Według mnie jedynka jest również winem, które Wam się najbardziej spodoba.
Mhm.
Mm, tutaj się coś dzieje, jest fajny owoc, jest takie spójne, jest pijalne. Taki soczek z buraka.
Jest sporo też y, słodyczy.
Mhm.
Y, nie ma, i nie ma takiej kwasowości mocnej i się mhm.
I nie kończy się tak szybko, nie?
nie kończy, zostaje. Najgorsze, nie wiem, piątka z tym kwasem?
Piątka.
Kurczę, ale dzisiaj jesteśmy zgodni.
Ale i dwójka też. Wiesz co, ja zmienię dwójkę.
Bo ta goryczka, nie?
Tak, ja zmieniam dwójkę na jeden, na jeden punkt. No, nie, ta dwójka jest obrzydliwa. Fu, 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 fu. Teraz właśnie jeszcze... I ten kolor mi się też dwójki nie podoba.
Piątka to wykręca takim kwasem, ściąga strasznie, to jest dwójka.
Nie podoba mi się kolor dwójki, jest jakiś taki brudnawy.
Ale dwójka za to, ja mam, koja- ja kojarzę dwójkę jako to Bordeaux, mam wrażenie, bo mm, ta obórka taka mi się tutaj pojawiała. Nie?
A ja myślę, że dwójka to jest Czarnogóra.
Tak?
Tak myślę. Albo... Dobra, dobra, zobaczymy. Co? O, masz ocenę?
Mm.
Nie masz. A czwórka? Raz, dwa, trzy, cztery. Podoba mi się czwórki nos bardzo.
Mhm.
Ale szybko jest jakieś takie nieświeże znowu. Ja jestem gotowa. Wiecie co? Mało emocji. Mało emocji jednak. W sensie te wszystkie wina są dosyć podobne.
Tak.
Mało emocji. Nic tu się nie dzieje. Taka nuda.
Nic się nie dzieje, nie?
W sensie nie wykręca mnie aż tak jak przy białych.
A czwórka jest super w nosie, ale kurde, te usta są...
Nie, masakra. Masakra. Ach. Zmieniam jej jeszcze.
Ja też ją zmienię niestety. Moja opinia jest taka, że jedyneczka jest zdecydowanie najlepsza. Dwójka i czwórka i piątka właściwie są mało pijalne, to znaczy nie rekomenduję. Pierwszy łyk jest ok, a potem kolejne są coraz gorsze. No i potem trójka i piątka są takie gdzieś pomiędzy. Generalnie nie ma tutaj, y, nic się nie wyróżnia specjalnie, więc zobaczmy, co to za butelki były za tymi konkretnymi kieliszkami, co?
Mhm, mhm.
Uwaga?
Jestem zaskoczona, wiesz, bo to chyba przez to, że tak dużo razem degustujemy, dokładnie mam tą samą opinię.
O, to się pierwszy raz chyba zdarzyło, co?
No, teraz już będziemy zawsze szli w tym samym kierunku. Nasze małżeństwo jest coraz bardziej doskonałe.
How wonderful. Zobaczmy te butelki!
Tadam! O kurde.
Ale jestem zaskoczona. Uwielbiam te nasze zaskoczki.
Ale miałaś nadzieję na to, że to będzie dobre.
Miałam nadzieję, że będzie dobre, ale nie spodziewałam się.
Bo tak powiedziałaś.
Wiesz, że to jest najtańsze wino panelu?
Naprawdę?
Tak.
O kurde.
I tak samo było poprzednio, pamiętasz?
A które jest najdroższe? Poczekaj.
Najtańsze wino panelu, najdroższe to jest, co to?
Co to? No co to nie wypadło zbyt dobrze.
Co to nie wypadło? Co to jest w ogóle?
Co to, kwa- co to za kwas?
Co to za kwas?
Co to za kwas?
<laughs> Tak, to jest hasło dla co to? Co to za kwas? E, dobra, po kolei.
Yy, poczekaj, a to co to było?
Bobal.
O, a, na, a ja po tej etykiecie miałem nadzieję.
Mm. No.
Jakbym tak, wiesz, tylko po ety- etykiecie wybierał w sklepie, to bym to wybrał. Mi się podobało najbardziej.
Bardzo fajna etykieta, ja też. Dobra, więc słuchajcie. Ym, pierwszemu winu ja przyznałam trzy punkty, ty przyznałeś trzy punkty, czyli w sumie sześć punktów.
Trzy punkty, tak.
To jest nasz zwycięzca fanfary.
Zdecydowany dosyć zwycięski. Ile on kosztował?
dwadzieścia dziewięćdziesiąt dziewięć.
Jezu, to do dwóch dych praktycznie.
Co?
Yeah.
Wow! Nie no, panie.
To idziemy, słuchajcie, trzeba, trzeba kupować na ten, na y, kartonami po prostu.
Hiszpania jak zrobi wino. Słuchajcie, to jest,
Wykupcie całe to wino z Rossmanna.
to jest, to jest pijalne. Jest z tyłu napisane, polecane do pieczeni wieprzowych, steków, dań makaronowych. Nie lubię takiego ogólnego dań makaronowych, bez względu na to, co do makaronu dasz, to pasuje.
No tak, dobra.
Charakter wina, pachnące soczystymi leśnymi jagodami i wiśniami, miękkie, aksamitne, o zrównoważonym charakterze. No w sumie się zgadzam nawet, Rossmannie, z tym opisem. Dobra. E, zwycięzca. E, Bobal, ja mu dałam jeden punkt, ty też, czyli dwa punkty.
Jeden, ja też tak. Trójka była nasza, zobacz, Beka, nasze Bordeaux, trójeczka.
Bu. A ja sobie napisałam od razu, że to jest Bordeaux i spalona papryka.
Naprawdę?
Proszę bardzo, tu jest dowód Bordeaux.
Eee, no ja pamiętam tą spaloną paprykę, a ja, słuchaj, kojarzyłem dwójkę, ja powiedziałem, że może być Bordeaux, no ale...
Eee, nie. E, więc ja dałam półtora punkta, a ty dałeś dwa, czyli trzy i pół punkta.
Ja dwa. To jest spora różnica dalej pomiędzy pierwszym a drugim miejscem, no.
No tak, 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 tak.
Potem dwie jedyneczki miałem, tak.
Później mamy Vranac e, i ja dałam również jedynkę.
Z wodą jakby to rozcieńczyć może.
Ale po co? To i tak jest tak krótkie, że w ogóle tu się nic nie da zrobić.
Nie, ja wiem, tak.
Ja bym powiedziała, że raczej to trzeba by było o, z Coca-Colą jak Chińczycy, albo zredukować, słuchaj, żeby, żeby wiesz, do gotowania, tak.
Z Coca-Colą, jak Chińczycy. Z Coca-Colą Chińczycy piją. A, do jedzenia, do gotowania, w sensie, do gotowania może.
No. E, piątka, czyli kwas, kwas, co to za, co to za kwas?
Yy, co to?
Jeden punkt u mnie, jeden u ciebie.
To jest kwas Tempranillo, słuchaj, to, to jest sam wyciśnięty kwas, no.
No bo to jest Rioja, no. Tak. No więc pytaliście nas, bo to musimy się do was zwrócić, no bo pytaliście nas, co sądzimy o, o tej Riosze z jeleniem. No nie sądzimy najlepiej.
Balance between fresh fruit, vanilla and toasted oak. It's beautiful. It's all balanced.
Mhm. Ja, ja, ja po prostu napisałam kwas, no. To nie...
Możemy, słuchaj, poczekaj, to jest podawać w szesnastu do osiemnastu stopniach. Może to jest nasz problem, że za ciepłe było.
Nie, przecież to jest z samochodu wyciągnęłam, świetna temperatura.
Nie, nie, to, nasz, to nasza wina.
Nie, jest bardzo dobra temperatura.
To musi być rewelacyjne, ale to nasza.
Na pewno. I ostatnie wino, półtora punktu, ty dałeś półtora, dwa, czyli trzy i pół punkta, czyli ex aequo z naszym bordoszczakiem.
Dwa. Rio Nega.
I co tam było? Możesz mi to przy, przypomnieć?
To, to słuchaj, to jest ten Malbec.
A to był ten Malbec, Malbec.
I to jest pie pierwsza etykieta, która jest po polsku tu właściwie napisana.
Um,
W sensie taka oryginalna po polsku, no.
mhm. Tak. I ja napisałam, że jest taki właśnie kwiatowo-pieprzno, pieprzny z taką zielonością. Faktycznie miał najwięcej dla mnie charakteru. Ta, ta, ta pieprzność była w nim całkiem fajna. Co to jest?
Tu najmniej jest o samym winie, a najwięcej jest o otoczeniu, słuchaj, że tutaj otaczają winnice pustynie, suche południowo Suchy południowo-zachodni wiatr zapewni naturalną ochronę upraw.
O. Hmm.
Yy, hmm, no, ale to z Patagonii jest. Patagonia taka fajna firma, fajne rzeczy robią, yy, outdoorowe Patagonia.
<laughs> Okej. To jest również region oczywiście w Argentynie.
No, oczywiście, oczywiście. Dobra.
E, dobrze, słuchajcie, no to e, ja też mu, da, ja mu dałam półtora.
Czyli co, czyli ty też półtora mu dałaś? Czyli mamy jedynkę i dwa ex aequo na...
Tak.
Yy, czy właściwie to mamy tak, yy, pi, z pijalnych mamy całą trójeczkę.
To pokażmy. Ja jestem zaskoczona Bordeaux, że w ogóle uznaliśmy je za pijalne, ale tak, wiecie, tak na granicy, tak nie cytujcie nas za bardzo, nie? Tak, tak na granicy. <laughs>
Jak, jakbyście mieli zamiar kupować, to bierzcie to tutaj, o. A jak już to wypijecie i będziecie chcieli spróbować czegoś innego, to spróbujcie tych dwóch ewentualnie. Moja preferencja była chyba pierw na to, a potem na to ewentualnie.
Mhm. Faktycznie dla mnie to Bordeaux jest rozpoznawalnym Bordeaux. To jest, to jest śmieszne, że, że w sensie, w sensie czuć jest tutaj Cabernet Sauvignon po prostu.
No widzisz, no ja go nie rozpoznałem jako Bordeaux, ale chyba za mało piję Bordeaux.
Um, a szóstka, czyli to ostatni ten Malbec jest faktycznie taki trochę, trochę pikantny, trochę pieprzny, to jest w nim e, nawet fajne. E, no i już słuchajcie, czy każecie nam się więcej jeszcze męczyć z tym Rossmannem? Coś jeszcze mamy stamtąd e, spróbować dla Was? Powiedzcie nam, nie?
Mhm.
Chciałbyś coś jeszcze spróbować?
A coś tam jeszcze jest?
Różowe?
A, różowe są też, tak?
Różowe albo nie wiem, same najdroższe. Najdroższe wina z Rossmanna.
Najdroższe wina z Rossmanna. To mógł być dobry odcinek, co?
No, takie, że...
Najdroższe z Rossmanna.
Dobra.
Takie do sześciu dych.
Nie no, może są wyższe nawet. Nie wiem, musiałabym sprawdzić. Słuchajcie, ja sprawdzę, wypiszcie.
Powiedzcie nam, co myślicie i co chcecie zobaczyć ewentualnie.
Mhm. Dobra, a może są jeszcze jakieś inne miejsca, dyskonty, sklepy, e, apteki, <laughs> nie wiem, z których chcielibyście, żebyśmy popróbowali win.
Tak.
Zrobimy to dla Was.
Te, w których najczęściej kupujecie i widzicie, że mają w swojej ofercie wina, chcemy je przetestować, chcemy tam być, chcemy zobaczyć, co wy pijecie na co dzień.
Mhm.
Dajcie nam znać.
Tymczasem żegnamy się z Wami ze smutkiem i do zobaczenia za tydzień.
Dokładnie za tydzień. Dziękujemy bardzo, że z nami byliście jeszcze raz, że wytrzymaliście te kilka albo kilkanaście minut z nami. Dzięki za wszystkie komentarze do poprzednich odcinków. Dzięki za tą niezwykłą próbę dzisiaj win z Rossmanna. Czekamy na kolejne.
Komentujcie, subskrybujcie, koniecznie.
Lajkujcie i suby, suby, suby. No.
Pamiętajcie, pijcie odpowiedzialnie.
Dzięki jeszcze raz, do zobaczenia, pa!
Pa!
A jeżeli chcecie zobaczyć nasz test win białych z Rossmanna, to musicie kliknąć tutaj. O tam.